Naprawdę fajne miejsce. Polecam do zobaczenia, do odhaczenia na swojej mapie miejsc, które trzeba zobaczyć. Co tu dużo mówić, kochani. Jak ktoś lubi góry, no to będzie na pewno zadowolony. Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo gorąco. Piękny dzień dzisiaj, naprawdę, słoneczko świeci, jest lekki wiaterek, ale ogólnie jest naprawdę, naprawdę super. Jest zbyt pięknie, żeby siedzieć w domu, a zatem zapraszam Was na małą wycieczkę. Pokażę Wam niedaleką okolicę. Życzę miłego oglądania. I już wjechaliśmy w góry. Teraz taką górską drogą będziemy jechać do miejsca docelowego, w którym dzisiaj są Mahon Falls. O, właśnie przejechaliśmy przez taki <clears throat> punkt, dzięki któremu owieczki nie mogą się wydostawać poza właśnie to miejsce. Są takie rolki zrobione, gdzie samochód przejedzie, ale owce już tamtędy nie wchodzą, bo się boją. No i dzięki temu mogą sobie chodzić tutaj po górach i są w jakimś stopniu ograniczone co do poruszania się, nie zginą. A jest ich tutaj bardzo dużo, wcale się nie zdziwię, jak zaraz na drodze jakąś spotkamy. No i tak jak wam mówiłem, tutaj <laughs> trzeba uważać, bo stali rezydenci tych gór potrafią często, gęsto blokować drogę. Dlatego zbyt dużych prędkości nie polecam tutaj rozwijać. Żeby nie stało się nic złego ani tym stworzeniom, ani waszym samochodom. No uwielbiam te krajobrazy, powiem wam szczerze, naprawdę lubię tu przyjeżdżać. Szczególnie jak jest taka piękna pogoda. Świetnie się tutaj i spaceruje po tych górach i podziwia widoki.
A tam w oddali, po prawej stronie troszeczkę, możecie zobaczyć taką wieżę z nadajnikami, znaczy maszt taki. A za tym masztem jeszcze wyżej znajduje się szczyt tej góry, gdzie zamocowany jest krzyż taki. U góry po prawej stronie wrzucę Wam odnośnik do filmu, w którym nagrywałem tamto miejsce z drona. Będziecie mogli sobie przypomnieć albo zobaczyć, jeżeli ktoś jeszcze go nie widział. Wybraliśmy dzisiaj taką górską trasę, żeby tam dojechać. Bo od nas, z naszego miasteczka można tam dojechać dwiema drogami tak naprawdę. Można jechać główną trasą w kierunku Waterford i skręcić w pewnym momencie w bok. A można również jechać taką górską dróżką, którą właśnie dzisiaj wybraliśmy. No, są dużo ładniejsze krajobrazy niż tą główną trasą. Piękna dzisiaj widoczność. W oddali widać morze, a my jesteśmy w górach. Uwielbiam te tereny, kochani. Jest tu wszystko. Klify, morze, góry, plaże, lasy. Co tylko człowiek chciałby sobie zażyczyć. Nie wiem, czy ktoś z Was kojarzy to miejsce, ale tutaj właśnie znajduje się magiczna górka. Odnośnik do filmu z tego miejsca pojawi się Wam teraz tutaj u góry, tak więc możecie sobie zobaczyć bądź przypomnieć ten film. Jest to górka, która przeczy prawom grawitacji. Wszystko zamiast toczyć się w dół, to podąża ku górze. I znajduje się ona właśnie na trasie do Mahon Falls.
A zaraz będziemy przejeżdżać przez kolejne rolki, które mają za zadanie zapobiegać temu, żeby owieczki uciekały. O właśnie, tak one wyglądają, kochani. No i wjeżdżamy już na typowo górską drogę. Czy właściwie no już jechaliśmy wcześniej też, ale tutaj już się powolutku zbliżamy do Mahon Falls. I dojeżdżamy, moi kochani, już na parking, który się znajduje jakiś, ja wiem, z kilometr może od Mahon Falls, trzeba się przespacerować. No i jak widzicie, tutaj już jest parking. Trzeba znaleźć miejsce i będziemy zaraz ruszać w trasę. Taki widok roztacza się z parkingu. Tam w oddali widać Mahon Falls, wodospady. No troszeczkę wieje, troszeczkę wieje, ale to jest normalne w górach. Ważne, że świeci słoneczko i jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemna pogoda. I z tamtego parkingu taką dróżką, podziwiając piękne widoki oczywiście, można dojść nad wodospady. I my właśnie tam teraz zmierzamy. Nie wiem, czy widzicie, kochani, zobaczcie, jak te owce wysoko wspinają się na góry. I już jesteśmy prawie na miejscu. Tutaj jest sobie strumyk. Przechadzają się owieczki. Ale wieje! Mówiłem wam o owcach, jak wysoko potrafią wejść. Spójrzcie teraz. Widzicie je tam u góry? Skubane jak kozice górskie.
I w pewnym momencie droga się kończy. No i po kamyczkach przez strumyczek do wodospadów. I tak jak Wam mówiłem, tam się kończy dróżka, ale po tych kamieniach, po tych głazach można się wspiąć tutaj i dojść tam, gdzie są moje smyki teraz. Piękne wodospady, kochani, naprawdę jest na co popatrzeć. Jako ciekawostkę powiem Wam, że jak pierwszy raz przyleciałem tutaj do Irlandii, to pod tymi wodospadami wziąłem kąpiel. To było w maju. Było też ciepło, fajna pogoda była. I wlazłem tutaj pod te wodospady. Dokładnie pod ten tutaj taki właśnie, widzicie ten rozbryzgujący się strumień, to tutaj właśnie stanąłem tam <laughs> i wziąłem sobie prysznic. I powiem Wam, że naprawdę się czułem mega rzeźko, jak stamtąd wyszedłem. Naprawdę fajne miejsce. Polecam do zobaczenia, do odhaczenia na swojej mapie miejsc, które trzeba zobaczyć. Co tu dużo mówić, kochani. Jak ktoś lubi góry, no to będzie na pewno zadowolony. My już przy aucie. Tak wyglądają właśnie Mahon Falls. Jeżeli Wam się spodobały, a jesteście z Irlandii albo planujecie wycieczkę do Irlandii, to gorąco polecam to miejsce. Naprawdę warto odwiedzić, warto zobaczyć.
I teraz podjedziemy pod tą górę tutaj. I jesteśmy u góry. Jak widzicie, piękny widok roztacza się również i tutaj. A my będziemy podążać w tamtą stronę. Jak to mówią, z górki na pazurki.
The Hit Mix on Beat with McDonagh Junction Shopping Centre, Kilkenny. Rediscover great shopping with all your favourite top retail stores in a safe shopping environment. McDonaghJunction.com.
Spójrzcie, kochani, jakie widoki. Po drodze na Mahon Falls, na jednej z gór, widać właśnie ten krzyż. I my się właśnie z chłopakami wdrapaliśmy na ten krzyż. Właściwie na tą górę. <laughs> Na krzyż nie wchodziliśmy. Został wybudowany według tabliczki w 1950 roku i odrestaurowany w 1983 jako dar od ludzi tutaj z miejscowości, która jest w dole. Miejscowość się nazywa Kilrossanty i znajduje się tam, na dole, kochani. Jest naprawdę magiczny widok stąd. Coś pięknego.
Kochani, po drodze na Mahon Falls, na wodospady, warto zatrzymać się w miejscowości Kilrossanty. Tutaj znajduje się bardzo stary cmentarz oraz święte studnie. A my byliśmy przed chwilą o tam. Widzicie? Na szczycie tej góry jest krzyż. I tam przed chwilą byliśmy. Za bramką, którą widzieliście przed chwilą, znajduje się taka alejka, która prowadzi właśnie do tego cmentarza i do tych świętych studni, które również Wam za chwilę pokażę. No i na końcu tej alejki zaczyna się stary cmentarz. Można tutaj znaleźć bardzo stare nagrobki, jak również znajdują się tutaj nowsze mieszkańców miejscowości Kilrossanty. Znajduje się tutaj również kościół, właściwie ruiny starego kościoła. A podążając dalej, za tym kościołem są właśnie trzy studnie. Jedna z nich dedykowana jest świętej Brygidzie, druga studnia dedykowana jest Maryi Pannie, a trzecia z tych studni poświęcona jest Jezusowi Chrystusowi. I to jest właśnie ta studnia, kochani. Są one położone całkiem niedaleko od siebie, w odległości kilkunastu metrów. To jest pierwsza z nich. Tutaj znajduje się taka piękna przestrzeń. Tam chodzą moje chłopaki. A my powolutku podejdziemy do drugiej z tych studni.
Ta studnia poświęcona jest Maryi. Tak jak mówiłem wcześniej. W tych studniach znajdują się, jak widzicie, monety. Ludzie wrzucają pieniążki. Może z prośbą o jakieś... Może zanoszą przez to jakieś prośby właśnie. I wrzucają dary. A może po to, żeby tu kiedyś wrócić. W każdym bądź razie w studniach znajdują się monety. I w odległości kilkunastu metrów znajduje się trzecia studnia poświęcona świętej Brygidzie. I to jest właśnie trzecia z tych studni. Również, jak widzicie, sporo w niej monet. I tak to wygląda, moi kochani. Warto tutaj zajechać, zobaczyć, pospacerować. Piękne miejsce. Cisza, spokój. A jeżeli ktoś ma jakiś zestaw piknikowy ze sobą, chciałby coś przekąsić, to też tutaj jest ławeczka. Można sobie przysiąść, można sobie coś zjeść, można odpocząć. Ruiny kościoła, moi kochani,
Tak.
i część bardzo starych nagrobków.
I musi iść tam?
Tak, misiu, możemy tutaj przejść
Tak. Ale to się...
i wejdziemy tutaj do tego starego kościółka za chwilę, tak?
Tak. Musi uważać.
Trzeba uważać, tak.
Tak.
I można wejść również poprzez te ruiny starego kościółka, który się tutaj kiedyś znajdował.
1782, jeżeli dobrze widzę. Bardzo stare są te nagrobki niektóre. I tak właśnie wyglądają góry Comeragh. Zapraszam Was serdecznie w te okolice. Naprawdę, już to powtarzałem, ale powiem raz jeszcze. Naprawdę warto zobaczyć, warto zobaczyć. Piękne, piękne widoki, piękne miejsca. Jak już mogliście zauważyć, ja już w innym stroju przebrany, jestem już w domu. I dla tych wszystkich, którzy dotrwali do końca tego filmu, mam taką małą niespodziankę. W filmie o Game of Thrones Studio pokazałem Wam pierwszy zestaw nagród, który będzie dla Was do wygrania, do zdobycia podczas konkursu z okazji 500 subskrypcji, które mam nadzieję niedługo uda się wbić na kanale Druid's Eye. A dzisiaj pokażę Wam kolejne niespodzianki, które będą oczywiście do wygrania dla Was. I oto one, moi drodzy, są magnesiki, są magnesiki. Każdy wyjątkowy, każdy jedyny w swoim rodzaju. Te magnesiki będą również do zdobycia podczas konkursu, który już niedługo odbędzie się na moim kanale. Zapraszam Was, kochani, również na moje pozostałe social media, ponieważ mam również założonego TikToka, TikTonga, czy jak go tam ludzie zwą. Zapraszam również na mojego TikToka, zapraszam na Instagrama i oczywiście na Facebooka. Na Facebooku jest również mój fanpage Druid's Eye, gdzie wrzucam różne zdjęcia z moich wycieczek, z moich wypraw, eksploracji. Tak więc zapraszam Was gorąco, serdecznie. Instagram, Facebook, TikTok do odwiedzenia, do zasubskrybowania, do zostawienia przycisku obserwuj. Będzie mi niezmiernie miło. Takie oto magnesiki już dla Was. Niedługo. Do wygrania. A może zrobię jakiś konkursik na TikToku, albo na Facebooku, albo na Instagramie. Magnesików troszkę mam, więc chętnie je rozdam. <laughs> Jeżeli Wam się te magnesiki spodobały, moi kochani, to śledźcie moje social media, zaglądajcie na mojego TikToka, zaglądajcie na mojego Facebooka, zaglądajcie na mojego Instagrama, ponieważ mogą, czemu nie, wkrótce pojawić się tam jakieś drobne konkursiki, w których będziecie mogli zdobyć takie magnesiki. Zapraszam Was gorąco raz jeszcze. A jeżeli Wam się dzisiejszy film podobał, oczywiście zostawcie to, co trzeba. Nie będę powtarzał już, o co chodzi. Trzymajcie się cieplutko. Na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Druid's Eye.